Tylko sześćdziesiąt trzy procent uczniów rozwiązało to zadanie na tegorocznej maturze. Czy ty potrafisz? Co tutaj należałoby zrobić, aby coś takiego rozwiązać? No, moglibyśmy sobie tutaj skrócić pięć do dwunastej, więc zostałoby nam samo pięć do potęgi trzynastej plus pięć do potęgi czternastej. No, dodawanie potęg, więc trzynaście plus czternaście daje nam dwadzieścia siedem. No i mamy odpowiedź D. Oczywiście to rozwiązanie jest błędne i możliwe, że trzydzieści siedem procent uczniów właśnie tak to zrobiło, dlatego miało błąd. Więc spróbujmy sobie to naprawić. Co my tutaj możemy zrobić? Pierwsze, co możemy pomyśleć, o czym możemy pomyśleć, to na przykład, jeśli mamy liczbę jedna ósma plus powiedzmy trzy ósme. Możemy to zapisać jako jeden plus trzy ósmych. I nasz ułamek ma postać właśnie taką. W liczniku mamy jakąś sumę, dodawanie, a mianownik sobie stoi pięć do potęgi dwunastej, więc proponuję zapisać to w ten sposób, rozdzielić na trzy oddzielne ułamki, czyli pięć do potęgi dwunastej przez pięć do potęgi dwunastej, pięć do potęgi trzynastej przez pięć do potęgi dwunastej i pięć do potęgi czternastej przez pięć do potęgi dwunastej. I co my możemy zrobić? pięć do potęgi dwunastej przez pięć do potęgi dwunastej to całe jeden. pięć do potęgi trzynastej przez pięć do potęgi dwunastej. O, tutaj możemy sobie odjąć wykładniki zgodnie ze wzorami, które znajdują się na karcie wzorów, czyli dostaniemy pięć do potęgi trzynaście minus dwanaście, czyli do potęgi pierwszej. I w ostatnim możemy zrobić dokładnie to samo, czyli pięć do potęgi drugiej, czyli dostajemy jeden plus pięć plus dwadzieścia pięć, co daje trzydzieści jeden i to powinna być poprawna odpowiedź. No i tak zrobiło sześćdziesiąt trzy procent, więc gratulacje wszystkim, którzy tak to policzyli.